Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku z wyzwania starszej siostry. W tym materiale trochę się podzieje, Melisa gdzieś pojedzie ze swoim nowym kolegą, kolegą, kim, który mieszka tutaj i nazywa się Hak. Jest to Hagley, tak? Jest to Japończyk, który wyprowadził się od rodziców i przyjechał do naszego miasteczka Brindleton Bay, żeby się po prostu usamodzielnić. I chce poznać jak najwięcej ludzi, dlatego od niego zaczniemy. A więc jesteśmy u naszego Huga, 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 nie wiem, przepraszam, oczywiście, który się wprowadził, jak widzicie, no na razie ma tak biednie, trochę mu tak urządziłem, lecz powiedzmy, że jeszcze wszystkie meble nie są wniesione do domu, jeszcze tak wszystkiego nie kupił i taka trochę prowizorka jest na razie, lecz na to nie zważamy oczywiście, że tak jest, takie podstawowe rzeczy są. I on postanowił po prostu pójść, pochodzić po mieście, poznać bardziej okolice. A zwłaszcza wpadło mu w oko jedno miejsce. Czyli oczywiście szopa naszej Melisy, do której się udamy wraz z, z Hagiem. Jesteśmy już na miejscu. Widzę, przed namiotem stoi Melisa właśnie z Liamem. Po sytuacji ostatniej z wcześniejszego odcinka, jeśli nie widzieliście, bardzo zapraszam, bo jest na pewno. I tutaj zauważyłem, że wyszła Korakos, czyli matka Melisy, jakaś zła, nie wiem. Trochę to dziwne, ale dobrze. Mm. Pana Liama sobie odeślemy do domu, bo on nie jest nam tutaj w ogóle potrzebny. Mm, oczywiście M C C, będziecie mieli do niego linka w opisie. Liam sobie już pójdzie, a nasz Hag, cały czas zapominam jego imienia, muszę się do niego przyzwyczaić.
Będzie tutaj pukał do domu, z czego Melissa jest na zewnątrz jednak, ale zapukaj do drzwi, żeby tutaj było już można do środka wejść. O, tu nawet jest nasza Vanessa jakimś cudem. Czy ona chyba sobie idzie już? Nie, pokazuje coś Melisie.
No, naprawdę ciekawe.
Och, Melissa sama się nie zajmuje w ogóle swoim bratem, który nasikał do nocnika. I ona go nie wyczyściła, ale dobra. I tutaj nasz Hak wszedł do środka i pogadaj z Melisą. Mm, kurtuazyjne powitanie. Aha, tak. Dlatego, że on ma cechy chyba... Nie, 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 nie. On nie ma cechy kulturalne, nie wiem.
Say what?
Ale możesz kurtuazyjne z nowego dodatku. I Hak chciałby się z nią zaprzyjaźnić. Cały czas przebiera się w ten brzydki strój. Nie wiem, naprawdę. Jestem ciekawy, czy te kurtuazyjne powitanie... Nie, nie dało nic. Melissa jest flir- w flirciarskim nastroju, bardzo flirciarska.
Poznała tutaj przystojniaka kolejnego.
Tylko żeby tu nie było żadnych zdrad lub coś. No i tutaj nasz Hak rozmawia z Melisą. Także
Wiesz co, wprowadziłem się niedawno i chciałbym tutaj jednak...
jako uczennica pracuje. Super.
Chciałbym kogoś poznać. Moi rodzice.
Może wam trochę opowiem o nim jednak. Tak. No bo Hak przeprowadził się. Tak, dlatego, że jego rodzice w sumie też lubią podróżować i oni postanowili wyprowadzić się z rodzinnego domu, a swojemu synowi przekazać pieniądze na nowy dom. O, Melissa poszła spać. I Hak przyszedł do Brindleton Bay, gdzie się zamieszkał i zamierza poznać ludzi. Chciałby się tutaj poznać z naszą Melisą kochaną. Tego pozwólcie, że się trochę poznają.
Nasz Hak trochę tutaj porozmawiał z Melisą. Jak widzicie, tyle czasu simowego, chyba od tam pierwszej dwadzieścia czy coś takiego, ale to jest nieistotne. Nasz Azjata postanowił, że dobrze dogaduje się z Melisą i chciałby zaprosić ją oraz jej brata na taki weekendowe, taki weekendowy wyjazd do pewnego miejsca. A więc teraz pojadą na urlop razem i widzimy się w tym wyznaczonym miejscu. Nasz Hulk zabrał Melisę wraz z Peterem na górę Komorebi, czyli znaczy do góry Komorebi, to się nazywa miasteczko, o. Dlatego, że on się tutaj urodził i chciałby im przedstawić pokrótce, jak wygląda jednak tutaj życie oraz po prostu spędzić czas z Melisą oraz z Peterem. Więc chyba weźmiemy tutaj ten dwa dwa. Że a więc widzimy się w naszym domku. Jesteśmy w naszym domku. Ja już tutaj raz byłem z pewną rodzinką. Możecie zobaczyć na moim kanale, że przy testowaniu tego dodatku, czyli Śnieżna Eskapada, byli chyba w tym domku, o ile się nie mylę. Choć nie wiem dokładnie. On jest bardzo ładny, taki przytulny. I tutaj zauważyłem, że było powiadomienie, że można kupić tam jakieś potrzebne rzeczy za pomocą skrzynki, jak się zapomniało i tak dalej. Więc możemy zamówić tutaj łóżko. Wszystko funduje Hag, więc czemu nie? I tutaj chyba w meblach, o właśnie, najmniejsze duże łóżko. Jedno. Więc oczywiście będą tutaj robili różne ciekawe rzeczy. Lecz teraz trochę się ogarną. A my chyba jednak my przeniesiemy się do Melisy.
Jesteśmy u Meliski. O, i w sumie coś tutaj zauważyłem, że jest nie tak z jej szyją. Coś się wydłużyło szyję, ja nie wiem, o co chodzi. Może to tylko w tym stroju, tak? Zaraz zobaczymy. Bo jeśli nie, to będę musiał pójść do kasa i jej zmienić na, nie wiem, na jakiś codzienny czy coś. Choć tutaj widzę, że jest tak jakoś dziwnie. O, pragnienie ma bardzo nisko, lecz można tu chyba wszystko pozamawiać przez komórkę. Więc byśmy zamówili plazmę i by był spokój z tym, tylko właśnie to się zamawiało.
W wynajmij kup prezenty. Chyba, tak mi się wydaje. I tutaj chyba gdzieś to było. Ta plazma. Ten patrzcie, że tutaj taki nieogarnięty, ale kompletnie zapomniałem, że Melissa jednak tego potrzebuje. A jak komputer jest, to spoczko. I nadal ma taką szyję, ja nie wiem, o co chodzi. Może tu ma normalną.
A few moments later.
To tak tylko ona ma. Dzień rabatów, dobrze. Ale my wybierzemy się z naszą Melisą, Peterem oraz Hagiem, który poszedł spać. Bierzemy się na miasto, pochodzimy sobie, popatrzymy, jak to jest. Melisa pozna w ogóle Japonię. Trochę, bo w sumie nigdy nigdzie nie była. Peter tak, także nie był. Dlatego pojadą z Hagiem. Jesteśmy w parku. I Melissa oczywiście... O, znowu zapomniałem, przecież ona jest wampirem. Mhm, chyba długo w nim nie pobędziemy jednak. Przebierz się może w ten strój. Peter nie ma spodni, butów, ja to nie wiem. Co ci Simowie robili? No chorzy jacyś. Może niech się prze... Widzę, że Peterowi pousuwało stroje dzięki naszej kochanej aktualizacji pewnie.
Today. Oh my God, what is that?
Oh my God! What is that?
O, nie ma nic praktycznie. Mhm. No to ja nie wiem, co jest grane. Że tak jest, ale będę musiał po odcineczku go poprzebierać, no bo teraz to po co? I Meliska, kup może coś. Zimne na-, napoje i jedzenie. O, bo tutaj jest hak głodny. Się teraz sfajczysz. Spoko, choć z tą parasolką w sumie mogłabyś chodzić. A ten parczek prezentuje się tak, bardzo ładny. Moglibyście, nie wiem, pograć w szachy czy coś. Dziecko jest w ogóle wkurzone, wakacje popsute.
O kurwa!
Bo dziecko chce szczać w ogóle. O, baton proteinowy piorun. Jabłko. Aha. Schłodzona kawa. Tu możesz dwa razy kawę. Raz wodę. Witaminową galaktyczną. Napój gazowany o smaku śliwki. Jabłko i dwa batony proteinowe i okej. I może daj dziecku tutaj jakaś wkurzona tubylczyni pewnie. Kaori. Powiedzmy, że tutaj nasz hak ich zna.
Tutaj jeszcze jest Kiyoshi.
No ale dobrze mi idzie czytanie tych imion, jak ja to dobrze czytam. Jakieś Emi na kanon. Dobrze, to Melisa daj swojemu bratu żarcie. O matko, ty masz w ogóle wampirzą energię, ty zaraz umrzesz. Aha. Czyli jednak nie wypalił nasz wypad na miasto i musimy się cofnąć z Melisą do domku.
No, God!
Melisa zaraz się swajczy, więc muszą wracać do domku, dlatego widzę, że urlop jest jednak nieudany. A, Melisa, uciekaj! Oh my god. Okej. Udało się. Choć nie wiem, dlaczego ona się jeszcze fajczyła w domu.
Fuck logic.
Zostawili dziecko, po prostu nie wiem, w tym odcinku to same jaja. Widzę, że Hak chciał dobrze, ale jest smutny, bo Melissa prawie się spaliła, czyli osoba, którą niedawno poznał. Zostawiają cały czas dziecko na dworze, ja to nie wiem.
To już jest chore.
Więc to już po prostu jeszcze jest śpiący Peter. Jeszcze nienajedzony. Zaraz popuści w gacie, nie, nie wiem. I chyba dobrze było mu dać jakieś, kurde... Może, o, te batoniki. Albo jabłuszko, jabłuszko. O. Jabłuszko masz. A tutaj widzę, że Hak dla nas coś gotuje, jak miło. To dobrze. Przynajmniej jedna rzecz, która jest dobra w tym odcinku, który będzie już dobiegał końca, choć miałem oczywiście coś jeszcze zrobić. Chciałem jeszcze, aby Melissa z Peterem oraz Hagiem poszli na stok i sobie nasze rodzeństwo pozjeżdżało na, na yy, nie na nartach, przepraszam, na sankach. Według mnie fajny to byłby widok i w ogóle, lecz nie wyszło jak tak. A więc już będę kończył ten odcineczek. Bardzo dziękuję za oglądanie. Napiszcie swoje spostrzeżenia oraz może gdzie wasi simowie lubią jeździć na wakacje, jak w ogóle lubią. Znaczy gdzie jeżdżą najczęściej, czy w ogóle jeżdżą, może nie. A jak nie jeżdżą, to napiszcie, gdzie wy chcielibyście spędzić swoje wymarzone wakacje w komentarzach. Bardzo zapraszam do pisania, ja postaram się na wszystkie odpowiadać. Jeśli filmik, materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A gdy chcecie być na bieżąco, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale. Pa, pa!